W Radiu Roxy Tymon i Kędzior. Ranne kakao. Pierwsza krew.
Witam, panie Łukaszu. Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry.
Jest z nami Łukasz, który jest reżyserem dokumentu Kicksoholics, który jest w trakcie produkcji. Ja jestem fanem trampek, sneakerów, kicksów.
No, powiedzmy, że widać.
Dzisiaj akurat, no, powiedzmy, to espadryl.
Tutaj żartuję oczywiście, tak.
Ricardo bardziej woli takie masywne buty.
To różnie, ja po prostu ja no, przecież noszę, widzisz, bo te pseudosportowe, tylko takie one są takie, wiesz, prawie.
Prawie, prawie trampki. Ale takich ludzi jak ja
Tak.
Ostatnie konwersje, które kupiłem, rozpadły się po prostu w ciągu, pobrudziły mi się po prostu w ciągu 2 miesięcy i rozpadły się w ciągu.
i Łukasz, no bo były białe, to one się brudzą.
Bo widzisz, bo ty w nich chodzisz, na połowa naszych bohaterów nie chodzi w swoich butach.
O to chodzi. A słuchaj, czy my jesteśmy po prostu trochę takimi braćmi w tworzeniu, po prostu robimy film od wielu lat? Też robisz film od wielu lat?
Wiesz co, nie, my zaczęliśmy ten film robić jakieś, nie wiem, 3 miesiące temu.
A to nie, no to tak, to jest jeszcze noworodek.
Spokojnie skończymy. Tak, w tym wieku skończymy.
Bo ja robię 6. Tak.
A skąd pomysł na to, żeby zrobić film właśnie o sneakerach? Ty jesteś fanem ekstremalnym?
Wiesz co, ja
Czy to jest takie spojrzenie z boku?
lubię buty, ale na pewno nie takie jak nasi bohaterowie. To jest tak, że gdzieś tam to środowisko było po prostu gdzieś tam cały czas koło nas, ale rozmawialiśmy o tym z innymi ludźmi i oni wszyscy się dziwili na zasadzie, jak to faceci zbierają buty, jak to nie chodzą w tych butach, jak to mają więcej niż 200 par, ale w ogóle o co chodzi, nie? No i stwierdziliśmy, że uchylimy trochę innym ludziom drzwi do tego świata, żeby sobie mogli zobaczyć, jak to wygląda od środka. A wygląda naprawdę fajnie.
Czyli ludzie... Kiedy moda na trampki się tak naprawdę zaczęła? No buty sportowe były i wydaje mi się, że to jest przypadłość takich właśnie ludzi w naszym wieku, czyli 80s Child, 90s Kid, lata 90., sentyment do tych wszystkich Adidasów, Campusów, Air Maxów i tak dalej, i tak dalej.
Trampki pochodzą z Grecji, z V wieku.
Wiesz co, to jest tak, że to jest trochę więcej niż moda na trampki, tak? Bo nie wiem, moda na trampki możesz powiedzieć, że fajnie jest móc założyć, nie wiem, do niebieskiej czapki powiedzmy niebieskie buty, tak?
Mhm.
No to jest coś więcej, to chodzi o to, żeby, nie wiem, właśnie kupić sobie trochę dzieciństwo, tak? Tak jak mówi jeden z naszych bohaterów, że to jest właśnie tak, że te produkty gdzieś tam w naszym kraju były niedostępne przez długi czas z racji tego, że wiadomo, były dostępne tylko i wyłącznie określone produkty, to był taki posmak zachodu, który, wiesz, przychodził do nas,
Jeden model butów.
powiedzmy, jak już był, to kosztował na tamte czasy 6 milionów, średnia pensja 8 milionów, więc średnio dostępne. No.
I ilu masz bohaterów w filmie, którzy się przewijają?
Wiesz co, mamy tak naprawdę bardzo niewiele, mamy 12, ale biorąc pod uwagę liczbę ludzi, która naprawdę się tym pasjonuje i naprawdę zbiera te buty, których można nazwać sneakerheadami, to jest nikły procent.
Bo ci ludzie, którzy zbierają buty, mają określenia, są określani sneakerheadami albo kicks freaks.
Wiesz co, my na potrzeby filmu stworzyliśmy taką własną nazwę, nazywa się Kicksoholics, taki jest tytuł filmu. I to od niedawna też zaczęło obowiązywać jako trzecia nazwa, ale tak, zgadza się, Sneakerheads, Kicks Freaks, Kicksoholics.
A w porównaniu ze Stanami i z zachodem Europy, to chyba jesteśmy troszkę do tyłu, bo dużo jest butów, które jak przeglądasz sobie kolekcję dużych marek trampkowych, sportowych, to dużo modeli do Polski nie dociera. Zatrzymują się na Berlinie.
Wiesz co, ja bym powiedział inaczej, że to jest bardziej kwestia tego, że w Stanach te buty były dostępne od samego początku, tak? Że jeżeli one wychodziły, były w sklepach, można było je kupić, więc w tym momencie stanowią fundament kolekcji, tak? Tutaj w Polsce ludzie musieli się trochę bardziej postarać, wiesz, posiedzieć na Allegro, nie wiem, pojechać tysiące kilometrów do innych krajów, na przykład, żeby je zdobyć, spędzić po kilkanaście, kilkadziesiąt godzin, kurczę, w namiotach pod sklepem, wiesz, żeby tylko i wyłącznie dostać. Nie jesteśmy w tyle, dajemy radę i jest coraz lepiej.
To zaraz wrócimy do rozmowy o filmie Kicksoholics, który powstaje w trudach, ale jest chyba przyjemnie.
Powstaje. No, jest dobrze. Stary jest mega.
Radio Roxy. Ranne kakao. Pierwsza krew.
Kicksoholics to film, który powstaje. Jest to film o sneakerheadsach, o ludziach, którzy pasjonują się butami sportowymi.
Mhm.
Jest ze mną Łukasz Riedel, który jest reżyserem tego filmu. Powiedz mi, najdroższy model buta, najbardziej wyjątkowy, z jakim się spotkałeś w Polsce podczas kręcenia.
O Jezu, wiesz co, generalnie zacznijmy od tego, że wszystkie te buty dla swoich właścicieli są bezcenne, tak, ale... Znaczy powiem o najdroższym modelu, o którym słyszałem. Jedna z firm zrobiła kolaborację ze znanym raperem swego czasu. Te buty, jak wychodziły, kosztowały $200. Obecnie ich cena to $4000 na eBayu, a najdroższa aukcja, za ile te buty poszły, 90 tysięcy dolarów.
Żeby nikt się nie obraził, to możemy mówić te modele, które są kultowe i w ogóle to nie będzie krypciocha, więc co to za but?
Ale ja myślę, że wszyscy, którzy gdzieś tam mają wiedzieć, to wiedzą, a wszyscy, którzy nie mają wiedzieć, to Nike Air Yeezy.
No ale to mi powiedz, bo ja nie wiem, no.
Kolaboracja z Kanye Westem, 90 tysięcy dolarów za parę.
A ile sztuk zostało wyprodukowanych?
Wiesz co, to musiałbyś zapytać internetu o to, bo ja nie zauważyłem.
Dobrze, ale to rozumiem, że bardzo limitowana historia.
Właśnie, wiesz co, to nie było tak, że było tych butów 100 sztuk, ich było trochę więcej, ale też nie jakoś strasznie dużo, tam około chyba, nie wiem, nie chcę mówić, bo koledzy z filmu się na mnie obrażą, jeżeli powiem źle, więc...
Ciekawe, co się stało z butami Marleya albo Lennona. Te to by pewnie kosztowały z milion dolarów, podejrzewam, nie?
No, Marley widziałem, śmigał w Adidasach.
Tak.
Grał w piłę.
Takie buty by kosztowały jeszcze drożej, mi się wydaje, niż te nowe, nie? Bo to już to są takie collection items takie.
Wiesz, no najdroższe buty, to też jest dosyć interesujące, że najdroższe buty są te, które są używane już, tak? Bo nie kupisz przecież nieużywanego modelu butów z lat 70. powiedzmy, tak? Albo jest go bardzo ciężko dostać, ale normalnie znajdziesz wiele aukcji używanych butów, raz chodzonych, dwa razy chodzonych, trzy razy chodzonych, nawet są specjalne kategorie na portalach aukcyjnych, jak bardzo są znoszone.
A największe buty, jakie widziałeś? 50?
Wiesz co, jak ostatnio Marcin Gortat z kolegami z Phoenix Suns przyjechali do jednego ze sklepów w Warszawie, to przy mnie chłopak kupował buty, które były w rozmiarze 52, więc
52.
już nurkuję bez płetw, no.
Jezus Maria.
No to nie. A ty masz jaki numer?
46.
Ja też.
To też wzbudza respekt, powiem wam.
Ale Olaf ma 48, Derglasow.
A powiedz mi, Łukasz, bo na swojej drodze spotkałeś wielu zbieraczy.
Wielu, to prawda.
Jacy to są ludzie?
Wiesz co, no najprościej byłoby powiedzieć, że niesamowicie ciekawi, no ale to bardzo duże uproszczenie.
Czy można
Słuchaj,
Czy oni wąchają te buty?
skategoryzować?
<laughs> zdarzają się i tacy, wiesz, znaczy nie ma czegoś takiego. Większość osób, która pewnie słucha tego, sobie myśli, a ludzie w wieku gimnazjalnym, ewentualnie szkolnym, kupują sobie buty za pieniądze rodziców, ale tak nie jest, wiesz. Nasi bohaterowie to są ludzie, którzy są w przedziale wiekowym, nie wiem, 30 do 45 lat, tak? Bardzo często już, wiesz, stateczni, no, nie zawsze też, wiesz, bo to też jest śmieszne i to też gdzieś tam będzie powiedziane w filmie, że bardzo często, żeby te buty dostać, oni się musieli bardzo postarać, brali różne dodatkowe prace, zdarzały się kredyty, zdarzało się, że brali buty na ratę na przykład.
Zamożni. Nieźle. Kredyt na buty, słuchaj, w mBanku biorę sobie po prostu dużą bańkę, żeby buty kupować.
Konsumpcyjne.
I szaleję, a potem się po prostu...
Słuchajcie, ja akurat jakby zbieractwo dla mnie to jest pewna taka historia, że nie do końca kumam.
Ty rozumiesz, ty rozumiesz. Piotruś, ale ty masz par butów w domu, powiedz?
Ja mam bardzo dużo par butów, bo mam słabość, więcej mam.
Ile masz? 20? 30?
Mam słabość do butów i mam słabość do różnych takich dziwnych butów.
Masz. Ile masz tych butów? Gdzieś liczyłeś? Gdzie ty je trzymasz te buty? Przecież tam nie masz miejsca.
Wszystkie mam w kartonach. Nie mam, do każdego butu mam karton i papier, więc wiesz, jest okej, ale ja rozumiem zbieraczy, bo ja pertraktuję z panem, bo kupiłem sobie koszulkę z Ligi Mistrzów w zeszłym roku.
Widzisz? No to jest też Zajawkowicz. A moja kobieta ma to samo. Ona też ma 30 par butów. Ja mam 3.
Legii też, to wtedy nie było tak
To jak z Ligi Mistrzów to chyba nie Legii, bo oni chyba mają niewiele
No tak, no raz
20
wspólnego.
byli, tak.
lat temu, 20 lat temu. I chodzi o to, że to jest właśnie taka nostalgia, że ja po prostu uwielbiam te lata 90.
9, 5, 9, 6.
To jest w ogóle mój ulubiony czas. Wtedy miałem 15 lat, chłonąłem wszystko i tak dalej. I w zeszłym roku kupiłem koszulkę z Ligi Mistrzów, która okazała się niestety, że jest nieprawdziwa, bo ktoś doszył emblematy i tak dalej, i tak dalej.
Za duża.
Byłem w tym Muzeum Legii, pomagali mi i tak dalej. I teraz pertraktuję z panem, który sprzedaje mi, nie chce sprzedać, ale ja pertraktuję, żeby kupić od niego koszulkę Legii z FSO, z Elką, z numerem 3, czyli tam pewnie Kruczankin albo ten.
Pisza. Z małym fiatem jeszcze na dokładkę. Z bonusem.
I ja już panu zaproponowałem dość absurdalną kwotę jak za tę koszulkę, ale wtedy nie było w Polsce sportowego merchandisingu, więc tych koszulek pewnie było z 40, z 4 komplety dla tych piłkarzy i zostało z 10, a reszta jest gdzieś roztrwoniona.
No to
Więc czekam na odpowiedź pana Majka, który...
w Weselu pojawia się ta historia koszulki Dymarskiego z dziesiątką, który strzelił bramę na Wembley. Wydaje mi się, że też tę historię Wojtek Smarzowski usłyszał od kogoś, kto ma tę koszulkę, więc to jest taka typowa zajawka.
Ale słuchajcie, a propos futbolowych koszulek, to są strony, gdzie normalnie też kupujesz koszulkę noszoną przez zawodnika, kupioną w sklepie, masz podział i są
Masz powietrze, którym oddychał Martin Bieber, ten Justin, whatever.
Justin. Nie, żebym się znał, ale...
No słusznie, słusznie.
na stronach brytyjskich są koszulki, wiesz, z lat 70., w których grał tam Gadocha czy ktoś tam.
Gardzę nim.
I one kosztują sporo. Kicksoholics jest na Facebooku, możecie wejść i możecie podlajkować.
Zapraszamy, tak.
Czy można jakoś wesprzeć was albo wysłać wam cynka w sprawie ciekawych osób, o których wy możecie nie mieć pojęcia na przykład.
Wiesz co, ponieważ jesteśmy cały czas na etapie zdjęć, bo Jak zaczynaliśmy, mieliśmy kilku bohaterów, później ten cały worek się otworzył dosyć szeroko i wysypywało się naprawdę kilka jeszcze fajnych bardzo postaci, ale zdajemy sobie sprawę z tego, że nie dotarliśmy do wszystkich, więc jeżeli ktoś ma fajną kolekcję, fajną historię i jest zakręcony na punkcie butów, to oczywiście zapraszamy do kontaktu, na pewno z miłą chęcią się z taką historią zapoznamy. A co do wsparcia, to też jest fajne i przy okazji może podziękuję wszystkim tym, którzy nas do tej pory wspierają, bo zaczynaliśmy od małego niszowego filmu, małego niszowego projektu dla małej grupy ludzi, a teraz słyszymy praktycznie z każdej strony dużo ciepłych słów pod adresem tego projektu i to jest bardzo fajne. Serdeczne dzięki.
Masz ulubiony numer buta? Numer buta, no na pewno masz 46, ale czy masz ulubiony model buta? Albo model marzenie?
Wiesz co, miałem, ale moje marzenie się spełniło. To jest tak, że cały czas mam gdzieś tam parę modeli, które bardzo chciałbym mieć, ale to już są takie modele, które są bardzo, bardzo stare i bardzo ciężko dostępne.
Kosztuje tyle, co twój fiacik. 500.
No i jak nie więcej.
A Łukasz, a powiedz, a buty i seks?
Musimy...
Czy są takie przypadki, o których opowiadacie w filmie, ludzi, którzy po prostu łączą buty z fetyszyzmem?
Znaczy wiesz co, tak jak tutaj któryś z was powiedział, że bardzo często kobiety patrzą na buty i gdzieś tam to jest taka część garderoby, która dużo mówi o człowieku, przynajmniej na samym początku, bo oczywiście nie wszystko jest w stanie powiedzieć. Co nie zmienia faktu, że może powiem inaczej. Zdarzało się, że rozpadały się związki naszych bohaterów przez to, że właśnie pani, ich partnerka nie była w stanie zrozumieć ich pasji albo nie była w stanie znaleźć miejsca w swoim albo we wspólnym mieszkaniu na szafę pełną butów.
Albo nie kumała czemu na przykład i facet cały czas chodzi w sandałach albo w espadrylach.
<laughs> Panowie,
No, Kubotę, tak.
czy w filmie będzie urwis? Takie zagadkowe pytanie pana Pawła przyszło do nas.
Czy w filmie będzie Urwis? Na razie mamy Maestro, mamy Laika. Czy w filmie będzie Urwis? To jest temat otwarty. Jeżeli Urwis nas słyszy, niech się odezwie.
Rozumiem, że to jest nick jakiegoś zbieracza.
Zapewne tak.
Słuchajcie, to teraz doktor Misio, mentolowe papierosy. Łukasz Riedel był naszym gościem. Za chwilę podlinkujemy facebookowy profil na naszym facebookowym profilu, żebyście mogli namierzyć tę słuszną inicjatywę.
Odwdzięczymy się.
KICKSOHOLICS, kiedy premiera?
Jak dobrze pójdzie do końca roku.
Super.
Dzięki.
Radio Roxy. Radio Roxy. Poznań 105,4 FM.